Siemano, z tej strony Miki, dzisiaj jest ze mną współpracownik y, kanału Debeściaki, Kacper, przywitaj się.
Witam, witam.
No więc dzisiaj będziemy grać jeden na jeden. No, Kacper ma trochę lepsze bronie niż ja, czy ja Charge'em nie umiem grać, więc wyniki zobaczycie za chwilę, więc przechodzimy do jeden na jeden. Więc zaczynamy pierwszą rundkę. Start. O cię panie Kapi, przecież mnie rozwali do zera.
Ta, no dobra, przestań gadać takie głupoty, bo już naprawdę. No i, i spadłem.
<laughs>
Dobra.
Nie, jeszcze chcę zaznaczyć, że kombatem nie umiem grać, znaczy się tym Charge'em nie umiem grać, chyba to mówiłem, ale nie wiem.
No, nie, kur... Przez przy... Mm.
O.
Ale... Skąd ty się bierzesz w ogóle?
Dobra, dead.
Padasz wszędzie, ty wiesz normalnie, gdzie ja jestem. Czy ty masz...
Dobra, więc lecimy do drugiej rundki. Teraz druga rundka. O cię panie, zablok...
Padasz i normalnie wiesz, gdzie ja jestem.
Nie wiem, ja waliłem tak trochę na ślepo.
Mhm, na ślepo.
Ja walę ogólnie z Charge'a na ślepo, bo nie umiem przycelować tak dobrze. No patrz na to.
Mhm.
Na przykład na to, pa. No ulecz mnie.
Kurde, aj, aj.
No to więc przechodzimy do ostatniej rundy.
Dobra, nie graj.
Więc Kacper powiedział, że nie mam grać Charge'em, więc zabrałem sobie Tacticala.
Ale ja nie mówiłem, że masz grać taką bronią.
Trzecia rundka.
Powiedziałem, że masz grać tym, co ty.
No ale powiedziałeś, że nie mam grać Tacticalem.
Nie powiedziałem, że masz grać taktykalem.
Powiedziałeś, że nie mam grać Charge'em. O, sora.
No. Więc miałeś grać tym, co ja.
No co, no bo tak robisz, no. Oszukujesz. Ty kłamco jeden.
Bo ja oszukuję?
Ej, pierłeś chyba. Bo w drugim pokoju mi sadzi.
Co?
<laughs> Nie no, żart oczywiście.
Jeszcze tym.
<laughs> Co to było, nie no. O, cię panie. Ale że tak S zaraz będzie? Czy nie? Ja cię kręcę.
No, tak o. Mówiłeś, że ja cię zrobię do zera, a ty mnie robisz do zera.
No ta na pewno. W tym zera porobisz.
Kuś.
No widzisz, ja taktykalem też nie umiem grać. To w ogóle ta pompa musi tylko na blisko. Z daleka nie da się tak cieknąć jak z kombata, nie?
Uhuhu, Kapi chyba się spocił. A jednak. Nie no, Kapi, dobra gierka.
Piernicie.
No niestety, na kanale Debeściaki jest lepszy Mikołaj. Może kiedyś, jak przełom... niedługo przełom...
Dawaj, gramy dalej.
Ej, czekaj, chcę coś powiedzieć. Jak może, jeśli będę grał na Kapi, to Kapi będzie może ode mnie lepszy. Na pewno będzie. Więc trzymajcie się. Cześć, cześć.